Jedziemy. A to chyba y, zwycięstwo bardzo przekonujące. I co, w przyszłym sezonie L K S Pruchna wita w lidze okręgowej.
No tak, już tydzień temu zapewniliśmy sobie ten awans. Dzisiaj przed własną publicznością troszkę bardziej świętujemy niż ostatnio. Na zakończenie sezonu mamy taką już fetę z żonami, z dziewczynami i, i wtedy podsumujemy cały, cały ten nasz sezon.
A dzisiejsze spotkanie y, idealnie w waszym wykonaniu.
No tak, no, praktycznie całe spotkanie kontrolowaliśmy ten przebieg meczu i no, Pogwizdów na niewiele tam mógł się wykazać. Wszystkie jakieś, jakieś ich akcje szybko kończyliśmy gdzieś przed polem karnym. No tak chyba najmniejszy wymiar kary dzisiaj dla Pogwizdowa. Trzy punkty.
I czy było jakieś wskazanie, żeby grać dzisiaj specjalnie na Michała Chrysteczka, bo jak wiemy wczoraj wyprzedził go w klasyfikacji strzelców Łukasz Jeleń.
No przede wszystkim chcieliśmy wygrać ten mecz, a, a jeżeli tak była taka okazja i żeby tam Michał był w polu karnym, to, to staraliśmy się grać do niego, żeby, żeby no, strzelił jeszcze parę bramek w tym sezonie.
Y, praktycznie już koniec sezonu, y, jeszcze kilka spotkań, kilka spotkań za wami, y, świętowanie jakieś takie tutaj w Pruchnej, jakieś większe z kibicami, coś takiego będzie?
Znaczy z żonami, z dziewczynami, z jakimiś partnerkami mamy zakończenie sezonu po ostatnim meczu, także wtedy będzie taka już rozluźniona atmosfera i wtedy no, będziemy się tak cieszyć już, już, już na maksa.
I jakieś może dwa słowa do kibiców.
No, wszystkim kibicom bardzo serdecznie dziękujemy, że nas wspierali nie tylko w Pruchnej, ale, ale też w, na wyjazdach i myślę, że tak samo będzie to wyglądało w lidze okręgowej.
Okej, dobra. Bardzo dziękuję.